Cześć Wam! W dzisiejszym odcinku przenosimy się do luksusowego hotelu Papillon Belvil Club, który znajduje się w sercu Belek na Riwierze Tureckiej. To pięciogwiazdkowy resort idealny dla rodzin z dziećmi, par oraz osób szukających aktywnego wypoczynku i relaksu wśród śródziemnomorskiej zieleni. Hotel położony jest bezpośrednio przy szerokiej, piaszczystej plaży z bezpłatnymi leżakami, parasolami i ręcznikami. Na ogromnym terenie o powierzchni dziewięćdziesięciu tysięcy metrów kwadratowych znajduje się budynek główny oraz trzydzieści sześć bungalowów zatopionych w zieleni. To przestrzeń idealna do wypoczynku. Do dyspozycji gości oddano komfortowe pokoje, od rodzinnych apartamentów po eleganckie pokoje standardowe. Wszystkie są klimatyzowane, wyposażone w minibar, sejf, telewizję satelitarną i codziennie sprzątane. Goście chwalą wysoki standard, czystość oraz miłe niespodzianki, jak zestawy powitalne z owocami i winem. W ramach All Inclusive można korzystać z całodobowego dostępu do lokalnych napojów, posiłków w formie bufetu oraz wielu barów, od lobby baru, przez snack bary, aż po bar przy plaży. Dania są urozmaicone, smaczne i często zmieniają się każdego dnia. Szukasz hotelu z aquaparkiem, basenem dla dorosłych, animacjami i pysznym jedzeniem? Papillon Belvil Club może być strzałem w dziesiątkę. Sprawdź dostępność i zarezerwuj. Link znajdziesz w opisie filmu. Na miłośników sportu i aktywności czeka siłownia, korty tenisowe, boiska, rzutki, łucznictwo oraz animacje dzienne i wieczorne. Wieczorami odbywają się pokazy i muzyka na żywo, a w disco barze zabawa trwa do późnych godzin. Strefa relaksu obejmuje saunę, łaźnię turecką i centrum spa z bogatą ofertą masaży i zabiegów kosmetycznych. Dzieci również nie będą się nudzić. Brodziki, zjeżdżalnie wodne, wodny plac zabaw, mini club i junior club oferują zabawę dla najmłodszych i nastolatków. Do tego mini disco, animacje i pełne wsparcie dla rodzin. Goście oceniają ten hotel wyjątkowo wysoko. Średnia ocen na wakacje kropka p l to dziewięć przecinek cztery na dziesięć. Chwalona jest przede wszystkim kuchnia, obsługa, czystość i fantastyczne warunki dla dzieci. Dziękujemy za oglądanie. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i wypatruj kolejnych odcinków z najlepszymi hotelami all inclusive na Riwierze Tureckiej i nie tylko. Dziękuję za więcej.